Jesteśmy nad Wisłą, nad królową polskich rzek. Spotkaliśmy się tutaj razem z ludźmi zaangażowanymi, którzy chcą chronić przyrodę. Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby uchronić Wisłę przed zniszczeniem, przed zagrożeniem, które na nią czyha. Jesteśmy tutaj, żeby zaprotestować przeciwko budowie drogi wodnej E czterdzieści, czyli ogromnej międzynarodowej inwestycji, która zagraża przyrodzie Wisły, zagraża przyrodzie rzeki, z którą jesteśmy bardzo związani.
Jakby tutaj no oni tutaj powinni budować dalej w kierunku Warszawy.
Tak jak przy autostradach.
Wiesz, no co tą Wisełkę trzeba powalczyć trochę.
Ale jest niezwykłą rzeką nie tylko w skali Polski, jest niezwykłą rzeką w skali Europy, a to czyni ją niezwykłą rzeką w skali całego świata.
Jest niesamowita. Już po czterdziestu minutach od wypłynięcia z Wielkiego Miasta zaczyna się inny świat. Zaczynają się głusza, zaczyna się zieleń i wszędzie łachy piachu piękne.
Jest to najdłuższa rzeka płynąca przez Polskę. Jest to nasze dziedzictwo, dziedzictwo kulturowe, ale też dziedzictwo przyrodnicze. Jest to, cały czas traktujemy to jako obiekt, ale być może jest to osoba, którą musimy chronić, ponieważ rzeka także ma swoje prawa i jednym z praw rzeki jest prawo do tego, żeby swobodnie płynęła. Wszystkie plany regulacji jej są najczęściej ekonomicznie nieuzasadnione. Są nieuzasadnione przyrodniczo, spowodują tak ogromne straty, które będą już nieodwracalne.
Lubię też jeziora, ale jednak pływanie po Wiśle to jest coś innego. No nieskończona jest długa, tak, żeby ją przepłynąć też trzeba się namęczyć. Za każdym razem jest inaczej, tak? Nigdy nie przepłyniesz tego samego odcinka w ten sam sposób, tak? Yy, <laughs> więc po prostu taki ciekawość, może tak to nazwę.
Hej, bronimy Wisły w Siarzewie, Wisły w Siarzewie, Wisły w Siarzewie. Zatamować chcą nam rzekę. Taką wyniszczą siedliska, niszczą Niszczą siedliska, rybom drogę do tarliska. Jak ma się rzeka oczyszczać, rzeka oczyszczać, rzeka oczyszczać. Gdy meandry zaczną obcinać.
E czterdzieści jest międzynarodowym projektem, który zakłada budowę drogi wodnej, czyli połączenia wodnego między Gdańskiem, Bałtykiem a Morzem Czarnym, czyli Chersoniem. Jest to ogromna inwestycja, obecnie największa w Europie tego typu, która spowoduje degradację wielu rzek i osuszenie tysięcy lub setek tysięcy hektarów terenów podmokłych. Ideą jest transport towarów, ogromnych barek o niesłychanej ładowności. Natomiast żeby to osiągnąć, należy zniszczyć ekosystemy, które pozostały nam w Europie, ekosystemy, które powinny być chronione.
Ja myślę, że w tym momencie trzeba dążyć do tego, żeby ta rzeka e, odzyskała swój dawny dziki charakter i żeby, e, żeby te wszystkie rzeki, które są w opłakanym stanie, musimy <laughs> doprowadzić je do, do ich pierwotnego charakteru.
Nie? Więc nie musimy tej zapory, żeby mieć most. Tak. Razem możemy powstrzymać tę inwestycję, możemy zablokować ten pomysł budowy międzynarodowej drogi wodnej. Regulować bezkarnie przyrodę skończyły się. Teraz jest czas na to, żebyśmy tą przyrodę doceniali i przyrodę szanowali.
We stop E forty.
We stop E forty.
We stop E forty.
We stop E forty.